dwudziestego drugiego marca w Londynie odbył się przedpremierowy pokaz gry Homefront The Revolution. Nie zabrakło na nim wysłannika I G N Polska, którym była moja skromna osoba. Miałem na nim okazję wypróbować bardzo duży fragment rozgrywki z gry, której droga na sklepowe półki trwa już pięć lat i jest dość kręta i wyboista. Zaczynając od zmiany wydawcy poprzez przemodelowanie i przemianowanie studia, a kończąc na sporej rotacji osób pracujących przy produkcji. Jak Homefront The Revolution zniósł te wszystkie rewelacje i jak prezentuje się na dwa miesiące przed premierą? Na początek mogliśmy zanurzyć się w pierwszych minutach rozgrywki, które niestety nie powodują u nas nawet małej stróżki cieknącej ślinki i potrzeby doznania więcej. Wita nas całkiem przyjemne intro, które wyjaśnia nam pokrótce, dlaczego właściwie Stany Zjednoczone są pod okupacją Korei Północnej. Po jego zakończeniu, kiedy mamy ochotę wreszcie sprawdzić na własnej skórze, jak okrutne jest życie partyzanta, czeka nas rozczarowanie. Kiedy w końcu kamera zacznie pokazywać obraz z widoku naszego bohatera, jedyne na co pozwolą nam twórcy, to rozglądanie się na boki. Podczas tego mało interaktywnego wstępu poznajemy dwójkę towarzyszy, którzy narzekają na okupanta, przygotowując koktajle Mołotowa. Szkoda, że nie mamy okazji nawiązać z nimi bliższego kontaktu, ponieważ wkrótce giną, nie pozostając w naszej pamięci na dłużej niż kolor sukienki pogodynki z wieczornego wydania wiadomości. Parę razy pada również nazwisko Walker. Z tego, co musiałem się domyślić, jest on jakimś połączeniem Rambo i Mesjasza, który według wszystkich wokół jako jedyny jest w stanie znieść jarzmo okupacji. Szkoda, że nie zostało to wyjaśnione w bardziej szczegółowy sposób. Podsumowując, dużym minusem, który się należy drugiemu Homefrontowi, jest zaczęcie historii jakoś od środka, oddając w nasze ręce niemą postać z imieniem, która nie ma ani żadnej przeszłości, ani wpływu na podejmowane w świecie gry decyzje. Na szczęście postacie, które poznamy w późniejszym etapie gry, są bardziej zajmujące, chociaż do ideału im jeszcze daleko. Nie zawsze będziemy rozumieli ich motywację, chociaż im dalej w rozgrywkę, tym mniej mi to przeszkadzało. Zanim jeszcze przejdę do samego biegania i strzelania, muszę wspomnieć o bardzo interesującym i kreatywnym systemie modyfikacji broni. W każdej chwili możemy podpiąć do naszego narzędzia mordu inny celownik, tłumik lub większy magazynek, o ile wykupiliśmy dla niego takie ulepszenie. Dostępne są również bardziej radykalne ulepszenia, które kompletnie zmieniają sposób używania danej broni. Moim osobistym faworytem jest połączenie strzelby z miotaczem ognia, dzięki czemu zaczynamy ciskać we wrogów ognistymi kulami. Interesująco przedstawia się również system opancerzenia. W sklepie możemy kupić nakolanniki, kamizelki i inne wojskowe wyposażenie, które dodatkowo wesprze nasze statystyki takie jak szybkość przeładowania, poruszania się, a nawet trudność wykrycia przez żołnierzy.
Mapa podzielona została na różne strefy, które mogą być na przykład zielone, gdzie toczy się na nich w miarę normalne życie. Wciąż żyją tam cywile, lecz jednocześnie wywrotowe działania prowadzą partyzanci. Czerwone, mogą w nich przebywać jedynie wojska koreańskie, a każda inna osoba zostanie zastrzelona na miejscu. Obszar dostępny w grze ma być według twórców ogromny, a podczas tego niemal sześciogodzinnego testu mogliśmy zobaczyć jedynie ułamek mapy. Jeśli to stwierdzenie okaże się prawdziwe, czeka nas spora gra. Kiedy już możemy wyjść w otwarty świat Filadelfii, głupim pomysłem jest rozpoczęcie rzezi na ulicach, ponieważ Koreańczycy zawsze sprowadzą posiłki, które stłumią nasze jednoosobowe powstanie, zanim zdążymy powiedzieć niepodległość. Dlatego inna strategia niż uderz i uciekaj lub załóż tłumik i działaj po cichu nie ma za bardzo prawa bytu. Głównym celem naszych działań jest zaprowadzenie w danej strefie nastroju rewolucyjnego. Dokonamy tego poprzez wykonywanie różnego rodzaju działań, które są oznaczone na mapie. Czeka nas wyzwolenie katowanych cywilów, sabotowanie niektórych budynków lub zdobywanie koreańskich posterunków. Po wykonaniu odpowiedniej ilości tych zadań, mieszkańcy zaczną odważnie wyrażać swoją pogardę dla okupanta zarówno krzykami i wyzwiskami, jak i wyzwoleńczymi napisami na murach. Wtedy czują, że rewolucja wisi w powietrzu. Po tym jak już podburzymy lud przeciwko okupantowi, udajemy się do kolejnej strefy, gdzie czekają na nas kolejne wyzwania i zaczynamy wszystko od nowa. Wszyscy czyściciele map i ci, którzy nie mogą znieść widoku dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ukończenia zadań w strefie, będą zachwyceni. Poza wcześniej wymienionymi aktywnościami jest prowadzona główna linia fabularna, która będzie oferowała bardziej zaawansowane misje, takie jak sabotaż stoczni poprzez podanie się za robotników, a następnie zrobienie niezłej rozpierduchy za pomocą skradzionego pojazdu opancerzonego, nad którym niestety nie będziemy mieli kontroli, ale o pojazdach za chwilę. Na chwilę obecną trudno jest mi wypowiedzieć się na temat fabuły, widziałem zarówno jej gorsze, jak i lepsze fragmenty, jednak wciąż za mało, aby wyciągnąć jakiekolwiek wnioski odnośnie całości. W grze będziemy mogli dosiąść jednośladu, aby szybciej przemieścić się z miejsca na miejsce. Podczas sesji pytań z deweloperem udało się nam dowiedzieć, że jest to jedyny pojazd, którym przyjdzie nam pokierować. Niestety model jazdy wymaga dopracowania. Zdarzało mi się nagle zatrzymać na kawałku gruzu lub większym krawężniku. Inną, znacznie poważniejszą dolegliwością, która pojawiła się podczas jazdy motocrossem, były nagle materializujące się patrole. Podczas podróży z dużą prędkością zdarzyło mi się nagle wpaść na koreański czołg, którego sekundę wcześniej jeszcze nie było. Do premiery Homefront The Revolution zostały jeszcze dwa miesiące, a twórcy mają nad czym pracować. Miejmy nadzieję, że większość niedoskonałości uda się wyłapać i unieszkodliwić, jednak po tym co widziałem i w co grałem, nie zapowiada się na wielki hit lub szczególne objawienie. Spodziewałbym się raczej solidnej produkcji czerpiącej z takich tytułów jak Far Cry lub Dying Light i dorzucających do tej formuły własne rozwiązania. Homefront The Revolution trafi na sklepowe półki dwudziestego maja dwa tysiące szesnastego roku. A wy czekacie na możliwość wyzwolenia się spod jarzma Koreańczyków? Co myślicie o grze? Piszcie w komentarzach.